Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami kolejny tytuł. Dzisiaj gierka z gatunku, jaki bardzo lubię, czyli Tower Defense, czyli tutaj będziemy stawiać pułapki, mury, działka, ale jednocześnie będziemy strzelać, czyli FPS zmieszany z bronieniem linii przed przeciwnikami. To, co mocno przyciągnęło moje growe oko brodate indycze testowane do tej gierki, to niesamowicie klimatycznie wykonana oprawa, gdzie wcielamy się w jakby, można powiedzieć, że trochę zabawkę, w żołnierzyka, w takiego actionmana, w dziecięcą figurkę jakiegoś chłopca zafascynowanego futurystycznymi żołnierzami i superbohaterami. Tytuł nazywa się Hypercharge Unboxed i pojawił się na Steamie pod koniec kwietnia 2020 roku, zdobywając blisko 1000 ocen o rankingu 90% pozytywów, czyli bardzo dobrze. Należy na start zaznaczyć dwie rzeczy. Po pierwsze, gierka podobno jest również na Switcha. Ja tej platformy konsolki, no niestety, chyba niestety nie posiadam, ale wydaje mi się, że jeżeli na PC tytuł nie będzie jakiś super grywalny, to może być właśnie bardzo fajnie grywalny gdzieś na Switchu, kiedy wiecie, jedziecie tramwajem, autobusem, coś w tym stylu. Druga sprawa to dostępność trybów sieciowych. W Hypercharge zagramy przez internet ze znajomymi w kooperacji lokalnej na split screenie, czyli dzielonym ekranie, oraz w trybie Remote Play. Jest to gigantyczna zaleta, bo tak na dobrą sprawę wystarczy, że tylko jeden z was ma grę, a koledzy mogą grać z wami w trybie niby lokalnym, ale przez sieć, kiedy jedną kopię ma tylko jedna osoba. Niestety tutaj liczy się dobra prędkość internetu. Zawsze byłem fanem takich gierek graficznie pod kątem właśnie oprawy wizualnej Airfix Dogfighter. Wciąż czekam na dobry remaster albo remake tej gry, gdzie latało się takim samolotem po pokojach, bombardowało się różne bazy umieszczone gdzieś na kanapie w pokoju oraz oczywiście na przykład Army Man z konsoli PlayStation. Też taki klimat bardzo lubiłem. No i umieszczanie takich gier z góry przyciąga moje growe oko. Kolejna rzecz, która robi bardzo pozytywne wrażenie na start, to stary, dobry model wydawania gry. Steam co prawda wprowadził już opcję zwracania gier do 2 godzin przed zakupem, ale dalej jest to zakup i dalej jest to oczekiwanie oraz proszenie się o zwrot. Hypercharge oferuje demko. Możecie przetestować, zanim zagracie do woli. Bardzo spoko sprawa. Cena nie jest niska, ale też wydaje mi się, że nie jest jakoś wysoka, 72 zł oficjalnie w momencie robienia filmu. Też na G2 są klucze i gifty w cenie około 70 zł, też można szukać troszeczkę taniej. Jest mała rzecz, jakiej na start niestety nie polubiłem. Zawsze będę niestety podkreślał, przeglądając na przykład opcje w grze, tę nielegalność w postaci OK z prawej strony, a anuluj z lewej strony. Zawsze to podkreślam, zawsze jestem przeciwny temu. To powinno być nielegalne i growym przestępstwem. Przez chyba 25 lat OK, akceptuj zawsze było z lewej strony, teraz od paru lat jest z prawej strony i taka panuje moda. Jako lekko starszy gracz, no Zawsze nie mogę się do tego przyzwyczaić, ale plusem w grze są opcje dotyczące grania w split screenie. Jeżeli chcecie grać z młodszym bratem, z dziewczyną, chłopakiem albo innym DLC, możecie tutaj ustawić sobie różne rodzaje kontrolerów, to jak będzie dzielony ekran, albo nawet jaka będzie jakość renderu dla poszczególnych graczy na jednym ekranie, jeżeli wasz komputer na przykład tego nie wyrabia. Niektórzy mówią, że gry na podzielonym ekranie umierają, no i moi drodzy, widzicie, no muszę się tutaj nie zgodzić. Mało jaka gra ma tak dużo opcji do stworzenia rozgrywki w kooperacji lub na Remote Play, do tego pełne wsparcie wszystkich możliwych kontrolerów świata, które są legalne, czyli Steam, Xbox oraz PlayStation. Chociaż wolałbym tutaj pozostać przy myszce z racji tego, że jest to FPS. Mamy opcję samouczkowego wstępniaka, gdzie żołnierzykowy generał będzie nam wyjaśniać, o co tutaj chodzi, zabawkowo i się rozchodzi. Jest od groma nawiązań, moi drodzy, do firmy zajmujących się, nie wiem jak to określić poprawnie, ale niech będzie, że dzieciństwem. Chociaż to może być trochę agresywne w stronę modelarzy, z którymi mam bardzo dobry kontakt i których bardzo szanuję. Sam zajmowałem się kiedyś modelami. Dlaczego? Dlatego, że klocki Lego nazwane są tutaj Bildo, albo zestawy właśnie do modeli. Tutaj charakterystyczne pudełka Airfix nazwane są Glue It. Nie mamy Hot Wheels, tylko Speed Wheels. Takich smaczków w tej produkcji jest naprawdę ogrom i poszukiwanie tych wszystkich jakichś ukrytych miejsc, pudełek, napisów, nazw firm dawało mi tutaj niesamowitą przyjemność. Szampon, kolana i uda zamiast Head and Shoulders. Śmiechem, jak w tutorialu, możemy potrenować strzelanie na absurdalnie chodzących takich małych manekinach zderzeniowych, którym jak odstrzelimy nogę, to będą sobie tak chodzić absurdalnie na jednej nodze i to dotyczy praktycznie wszystkich jednostek przeciwników w tej grze, że można je w różny sposób zniszczyć i rozwalić, mają też swoje słabe punkty. Wstępem do gry tutaj jest, powiedziałbym, taki samouczek i oceniam go bardzo pozytywnie, bardzo klimatycznie. Może wam się wydawać, że nasza postać nie ma paska zdrowia, albo też nie ma jakiegoś shielda, tarczy. Ma, tylko ja z prawej strony zasłaniam to swoją paskudnością, niestety, sorry. Ale jeżeli uznacie, że interfejs w tej grze jest za mały, jest opcja jego skalowania, więc też bardzo fajnie, że tutaj coś takiego zrobiono. O co chodzi w samej rozwałce? Celem jest obrona tytułowego Hypercharge, rdzenia wszystkiego. Czasami mamy też ich kilka na mapie. Ma on pasek tarczy i zdrowia, ten pierwszy, czyli shielda, da się zregenerować, ten drugi zdrowia już no niestety nie bardzo. Przy rdzeniu znajduje się też czasami punkt zasilania, do którego możemy wsadzić wielką baterię Duracell, oczywiście taką sparodiowaną. Wtedy możemy postawić nie tylko pułapki czy murki takie zwykłe, po prostu stojące wokół rdzenia, ale też możemy postawić działka. Sama rozwałka oparta jest o dodatkowo elementy parkouru, czyli walutkę do rozstawiania kolejnych rzeczy, jakieś można powiedzieć, że boostery, ulepszenia lub inne bronie oraz znajdźki otrzymamy dzięki eksploracji lokacji. W niektóre miejsca trzeba się naskakać, podwójny skok, budowanie skoczni. Im więcej gramy, tym odblokowujemy więcej skinów, modeli broni, ale także nowe karty, aka obiekty, jakie możemy stawiać tutaj na po prostu planszy, działka przeciwlotnicze, rakietnice, Inne rodzaje murów, pułapki i nawet fajne jest to, że każda plansza ma jakiś swój mniej więcej scenariusz, na przykład lata wokół planszy samolot, który zrzuca spadochroniarzy i ostrzeliwuje nas z jakiegoś działka pokładowego. Niestety ich ilość tych jednostek przeciwników nie zadowala, podobnie jak ilość broni. Jednak to, co jeszcze Hypercharge ma świetne, to oprawa wizualna, ten klimat tych lokacji jest po prostu niesamowity, szczególnie dotyczy to mapki w ogrodzie oraz na wysokim poziomie. Stoi tutaj oprawa muzyczna. Mamy 20 utworów, niby niewiele, ale każdy z nich jest dość długi, bardzo fajnie nagrany i pasujący do takiego, nie wiem jak to powiedzieć, stylu klimatu gry. Jeżeli chodzi o to, jak Hypercharge działa sprzętowo, masakrycznie dobrze. Średnio ponad 100 klatek na 4K, na 1440p gra śmiga w 120-130 klatkach na 2080 Ti, grając na starym modelu i5 oraz na 970 dało się grać również na wysokich ustawieniach na Full HD bez najmniejszych spadków klatek na 60 fps-ach. Chociaż w zalecanych do gry na wysokich jest aż 16 GB RAMu i i7 oraz karta serii 1000. To jakoś tak nie do końca z własnych oczywiście subiektywnych wrażeń, nie do końca się mogę z tym zgodzić, bo wydaje mi się, że gra ma troszeczkę mniejsze wymagania maksymalne. Niestety Hypercharge nie jest we wczesnym dostępie, a być powinien, bo do dyspozycji mamy jedynie 10 mapek, z czego pierwsze 3 myślę, że przejdziemy za pierwszym podejściem w ciągu maksymalnie 30 minut. Możemy odpalać sobie też inne stopnie trudności, jednak czy one się czymś różnią? No właśnie niestety nie, poza gąbczastością przeciwników, obrażeniami i tak dalej, ich no nie różnią się niczym. Przejdźmy do słabszych stron Hypercharge Unboxed, a trochę ich niestety będzie. Gra ma sporo sztucznego kontentu, co rozumiem pod tym określeniem sztuczny content. Gracie w grę, w której macie na przykład tryb wolnej rozgrywki, jeszcze jakiś tryb, jeszcze jakiś tryb, które w sumie niczym się nie różnią od trybu standardowego kampanii. Tak w sumie mamy jeden tryb z opcjami, które możemy sobie zmienić. Poza tym, że występuje ta opcja w innym miejscu menu, to te tryby się niczym nie różnią. W trakcie rozgrywki zbieramy różne ulepszenia broni, na przykład inne celowniki, modyfikatory, kolby, dwójnogi, które tak naprawdę chyba nic nie zmieniają poza wizualnym efektem. Jest mechanika inna strzału, jeżeli mamy inną broń, oczywiście tutaj na przykład różnica pomiędzy strzelbą a karabinem, ale naprawdę zamiast kustomizacji w skiny spodziewałbym się tutaj pełnej modyfikalności broni. Przechodzenie plansz na wyższych stopniach trudności jest najzwyczajniej w świecie nudne, bo robimy dokładnie to samo, dokładnie w ten sam sposób, dokładnie na tej samej mapie co wcześniej, tylko przeciwnicy to większe gąbki. Niestety jest też bardzo dużo miejsc, w których postać może się zaciąć, zawiesić w powietrzu i nie ma opcji złapania innej krawędzi, by odskoczyć, jedyną opcją jest po prostu wyjście z gry. Hypercharge Unboxed zabija się niestety swoimi ograniczeniami. W menu ustawiamy sobie naszego bohatera, dając mu tylko 3 opcje budynków do postawienia. Mało tego, miejsce, gdzie można cokolwiek zbudować, customowo, sandboxowo, jest niewiele, po prostu są takie placki, na których stawiamy na przykład murek albo działko i tyle, a jak już są takie placki, to na przykład jest ich tylko 8 wokół rdzenia i tyle. Nazwanie tej gry Tower Defense'em to takie trochę, Mocne naciągnięcie, bo 80% roboty odwalamy my z naszym karabinem, strzelbą albo inną bukawką, laserem. Pułapki mają bardzo małe obrażenia i są ustawione tak, by nie stanowiły dla przeciwników jakiegoś ogromnego zagrożenia, tylko ich po prostu spowalniały, więc wymagają tutaj od gracza całej, ciągłej opieki. Przeciwnicy po prostu te pułapki czasami czy jakieś różne plastikowe blokady przeciwpancerne omijają sobie i idą dalej. Sami przeciwnicy w Hypercharge to również spora wada, nijacy i nie mający jakiegoś charakterystycznego stylu ataku czy zagrożenia dla nas. Autorzy poszli w jakąś formę klimatu nostalgii, gdy przeciwnikami są tutaj zabawki typu Beyblade sprzed wielu lat, spinery takie żołnierzyki czy modele samolotów albo latające spotki. To bardziej zaprojektowano w stylu zręcznościowego shootera niż jakiegoś tower defense. Balansu pomiędzy ilością strzelania a obroną też za bardzo tutaj nie ma, bo na przykład mamy 5 minut czasu na szukanie znajdziek, złotka, boosterów z walutką na rozbudowanie niesamowicie małej bazy, niesamowicie małej linii obrony, a tego strzelania jest tam na przykład tylko minuta. Jest to po prostu nudne. Dla mnie jako fana Tower Defense, który klepie takie gierki od ponad 20 lat, ten tytuł wypada pod tym względem mocno blado. Jest tu za dużo biegania, za dużo eksploracji, a za mało faktycznego Tower Defense i tego, by customowo budować sobie obronę. Inną wadą jest jedynie 10 map, jak mówiłem, myślę, że wszystkie ogarniemy sobie w maksymalnie 2,5 godziny, może maksymalnie 3. Są wśród tych 10 plansz chyba dwie, w których, moi drodzy, nic nie budujemy, tylko strzelamy, a plansza ma tak małą powierzchnię, że bronimy tylko jednego punktu. Dla mnie to po prostu żenuła najwyższych lotów, kiedy 20% map z Hypercharge zrobiono na kolanie i są oparte tylko o strzelanie wokół tylko jednego punktu. Fakt, mapki w tej produkcji są niesamowicie klimatyczne i ładne graficznie, mega fajne są znajdźki, jak sparodiowano tutaj też różne firmy. Ale co z tego, to nie jest mechanika gry. Nie mogę się niestety zgodzić z ocenami pozytywnymi, ja zgadzam się z tymi 10-12% osób, które oceniają ten tytuł negatywnie, ale nie mówię, że jest to gra bardzo zła czy bardzo negatywna, po prostu mocno średnia lub mocno przeciętna. W tych ocenach negatywnych pojawia się bardzo często taki argument, z którym ja się bardzo zgadzam, że gra ma niesamowicie fajny klimat, chodzi wyśmienicie w 165 klatkach, na maksymalnej, wykonanie lokacji jest przepiękne, czuć te serce włożone w oprawę wizualną Hypercharge, jednak sama treść, różnorodność rozgrywek, to ile razy będziemy grać jakąś planszę na wiele sposobów, swoboda budowania po prostu tutaj leży, leży i kwiczy. Jak ktoś lubi odblokowywać sobie nowe skiny albo medale za to, jak udało mu się przejść planszę, no to okej, to super sprawa, mnie to jednak nie jara kompletnie. W systemie kart załączę film gościa, który ładnie ukazuje błędy, jakie ta gra ma. Bywają sytuacje, gdzie działka nie potrafią pod jakimś kątem w ogóle strzelać, ale o tym nie wiemy i przegrywamy, bo działka prują w przeciwników, ale nie trafiają. Bywa, że nie trafiają z frontu, czyli przed sobą, czyli walą widzące potwory, jakieś roboty, parę pól do przodu, ale jak gość w tym filmie wspomniał, a ja sam zauważyłem, działka walą w głowy przeciwników, a co jak robot głowy nie ma, to działko wali w pustkę nad głową i może przy odrobinie szczęścia trafi w korpus rozrzutu. Albo działka zżerają energię od ilości zadanych obrażeń, a nie od tego, ile razy strzeliły. Rozumiem, dlaczego Hypercharge ma pozytywne oceny. Jeżeli gramy, strzelamy, nie zwracamy uwagi na te detale w postaci błędów, to co się wokół nas dzieje, to po prostu sobie strzelamy, faktycznie gra się po prostu przyjemnie, można dać ocenę pozytywną. Ten tak zwany feeling strzelania, niewymagająca zabawa, wypada tutaj nieźle, jednak z czasem powinniśmy zauważyć ekstremalną ilość niedokładności, błędów, jak przeciwnicy pojawiający się za ścianami i którzy póki sami gdzieś tam sobie nie zginą albo gra ich po prostu nie zabije, to czekamy, aż to się stanie i po prostu sobie jawczymy, idziemy sobie po kawę czy herbatę. Przegrywamy i myślimy, no kurdeż, za słabo gramy. Ale jak weźmiemy lupę, to zauważymy, że działka przeciwlotnicze nie trafiają nawet w lotnicze jednostki przeciwnika. Mają za mały zasięg i postawione na ziemi nie strzelają, będą strzelać tylko wtedy, jak postawimy je trochę wyżej. No ale właśnie, czasami nie można postawić ich wyżej, bo gra ma niesamowicie małą swobodę budowy. Dlatego na miniaturce YouTube'owej zostawię kolor żółty. Dla mnie wbrew innym ocenom niestety muszę się tu postawić, jest to gra dość słaba. Mam wrażenie, że te pozytywy głównie dotyczą oprawy wizualnej, nostalgii, a nie mechaniki, która mocno tutaj kuleje i ma masę błędów. Jest ogrom problemów z interfejsem. Na przykład, by zmienić jedyny loadout postaci, tak, jedyny loadout postaci, trzeba wejść do menu. Za każdym razem jak przechodzimy mapę i coś odblokowujemy, trzeba przeklikać 20 opcji, by zmienić sobie wyposażenie. Oczywiście gra informuje nas o tym, że mamy tutaj loadouty, ale tak naprawdę są one po prostu presetami, a nie loadoutami. Gra byłaby wybitna, gdyby dawała pełną swobodę budowy, miała więcej opcji rozwoju postaci, na przykład jakieś drzewko rozwoju oraz więcej rzeczy, jakie sama postać może postawić, a nie tylko trzy rzeczy na krzyż na mapę. Gra może będzie warta 10 euro, na pewno nie będzie warta 16 czy 17, jednak no ja tutaj nie wystawię jej na Steamie dislike'a w recenzjach. Tutaj uwaga, mimo to, że oceniam grę słabo, nie wystawiam jej oceny negatywnej. Dlaczego? Uznałem, że ten szacuneczek w postaci demka oraz spory nacisk na kooperację, również na split screenie, te wszystkie opcje, również gra lokalna czy przez remote play, to bardzo dobry ukłon w stronę graczy. Uznałem, że gra nie zasługuje na pełne odradzenie zakupu z tego właśnie względu, więc tutaj ta gra ma mój taki, powiedzmy, growy ukłon, ale jednak oceniam ją słabo. Jak mówiłem na początku, jest to wersja tutaj też dostępna na Switcha i może na tej platformie grałoby się przyjemniej i lepiej niż na PC-cie, gdzieś tam na przykład w pociągu jadąc pociągiem gdzieś tam. Można uznać, że po poprawkach błędów Hypercharge będzie mniej irytujący tymi małymi, ale jednak dużej ilości błędami.
Może jednak autorów bardziej interesuje tutaj dodawanie po premierze skinów i postaci kobiecej niż łatanie błędów. Ta gra desperacko potrzebuje poprawek, nowych map i na przykład edytora. Dlatego moje wrażenia jednak okazały się być trochę z tej gry słabe. Na koniec podziękowania dla płatnych wspierających ten kanał, którzy zostawiają tutaj parę złociszy, by przy grach i ich opisywaniu, ocenianiu, wrażeniowaniu można było popić sobie browarka w imieniu wspierających. To co wkrótce na kanale zostawiam w podpiętym komentarzu na dole, na Discordzie jest kanał do propozycji gierek, jest tam parę tytułów, jakie sobie zapisałem na przyszłość, na kolejne tygodnie, ale na pewno w następnych dniach będzie Disintegration, mimo że fanem mechów nie jestem, oraz może zajmiemy się Torchlightem trzecim, który nie został jakoś bardzo dobrze przyjęty, ale może ludzie się mylą. Zobaczymy. Tyle.